Jak zawsze zła deska. Złej baletnicy przeszkadza tam rąbek u spódnicy czy coś takiego. Obiadu nie zjadłem, więc nie mam co spalać. Siemano. Jestem do kierownicy, ta kamera już jest przyczepiona. Więc e, jadę nagrać kolejny nudny film z pływania. Cały tydzień wiało po prostu odpyty. A dzisiaj jest moja ulubiona prognoza pogody, czyli siedem sekund, dwadzieścia dwa węzły onshore i dwa metry. Marzenie każdego surfera. Ale jadę się wychillować, która to jest godzina dziewiętnasta. Nie będzie to sesja przy zachodzie słońca. Jest trochę longboardowo, więc bardziej jadę tam w ramach sportu, siłowni, niż jakiegoś zajebistego pływania. No, z drogi mnie tu wszyscy te drzwi kurwa otwierają po prostu. Dobra, jedziemy, zobaczymy, jak to tam wygląda. Jezu, co z tymi ludźmi, rowery, skutery, samochody, siemano, spokojnie. Falki dla dzieci. I wchodzi mężczyzna, dziewięćdziesiąt pięć kilo. Ale nie narzekam. Piękne słońce, woda mokra. A mogłem siedzieć w domu przed komputerem i oglądać memy i udawać, że pracuję. Idę się poruszam trochę. Opa, właśnie się przesunąłem i fale też się przesunęły. Tylko nie tam gdzie ja, tylko w drugą stronę oczywiście. Ach, życie, jak moje życie. Właśnie na taki warun została wyszejpowana ta deska, żeby jak są małe fale i generalnie jest longboardowo, softtopowo, to ona daje radę. Naprawdę falki są takie chest high, nie wiem jak to się mówi. Och, nie są duże, są mushy, pienią się na górze. No, przepraszam za moje gluty. O, chuj. Widzicie, jak jest płytko, sobie idę. O, co sobie poszedłem?
To jest ta deska o tej firmy. Najlepszej. Podobno słyszałem, ludzie już mówią, że zajebista deska. Zajebista, zajebista firma. To właśnie na taki warun jest. Uh.
I'm just a regular, everyday, normal guy. Nothing special about me, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. When I go to the clubs, I wait in line, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. I got six hundred dollars in the bank, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. And my sexual performances are average. I work in customer service for a phone company. I make twelve bucks an hour, but that's all I need. I live in a small apartment on a quiet street. I don't go out too much. I like to watch T V. I can't afford a car. I use public transportation. I don't mind. I read till I reach my destination. Sometimes a newspaper, sometimes a book. The amount of money I save, this shit is off the hook. And I'm not very good with the women. I'm a pretty shy person and I'm average looking. Last time I had sex was in two thousand three, and I'm ashamed to admit, but it wasn't free. I'm just a regular, everyday, normal guy. I get nervous in social situations, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. I get constipated once a month, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. And I make pretty good spaghetti sauce, motherfucker. I'm just a regular, everyday, normal guy. And I get scared when I go see the dentist. I'm the Pauly Shore of everyday life, easily forgettable, and I'm not very light. I have an according to Jim personality. I'm as entertaining as a fucking S T D.
A więc polatane.
If you wanna mess with me, I think
Widzę, że coraz więcej ludzi papuguje po mnie i z zielonymi deskami chodzi. Uh! Piątek, piąteczek, piątunio. To zaraz trzeba do Boavidy uderzać. Dobra, siłka odjebana, dziesięć kilo zgubiłem. Tam dwie, trzy fale sobie złapałem, zachodzik słońca, ocean, paru znajomych, jakieś dupery, surfing. Nie no, wszystko. Żyć nie umierać, przyjeżdżajcie, słuchajcie. Ja nie wiem, na co jeszcze czekacie. Ja nie mówię, żebyście do nas wszyscy przyjeżdżali, ale przyjedźcie spróbować tego surfingu gdziekolwiek, a najlepiej w Portugalii, w Algarve. Uff, jest pięknie. Przestało wiać, no to mam nadzieję, że teraz będzie już zajebiście. Dobra, pozdro, trzymajcie się tam i do zobaczyska. Dziękuję wszystkim za polubienia, udostępnienia, tam subskrypcje, cokolwiek się z tym robi. Naprawdę, naprawdę dziękuję. Pozdro. Ah. Ah. Ah.